Hej, z tej strony Hubi, a to jest kanał Farma Rzepy. Czy mieliście kiedykolwiek tak, że bardzo, ale to bardzo nie mieliście co obejrzeć, przeczytać albo w co zagrać? Ja mam tak dość często, bo chociaż godnych uwagi dzieł kultury nie brakuje, to ciężko się połapać, czy dana rzecz nam się w ogóle spodoba, nie mówiąc już zupełnie o tym, że czasem trudno wpaść na coś naprawdę ciekawego. Dlatego razem z Lufim wymyśliliśmy serię comiesięczników, w których będziemy co miesiąc polecać wam pięć rzeczy, które umiliły nam czas w ostatnim miesiącu. Tematyka tych dzieł będzie różna, ale chcemy, by zawsze w danym odcinku pojawiło się coś do obejrzenia, zagrania i przeczytania. Jeżeli oglądaliście kiedykolwiek pięć odkryć u Fangottena, to to będzie mniej więcej tego rodzaju seria, tylko poruszająca trochę inne kwestie. Kolejne odcinki będą ukazywać się zawsze pierwszego dnia miesiąca, począwszy od grudnia tego roku. To co, zaczynamy? Myślę, że najlepiej będzie zacząć od serialu. Bee and Puppycat, bo tak się rzecz nazywa, to niesamowicie przyjazna animacja dostępna w tej chwili jedynie na Netflixie. Za serial odpowiedzialna jest Natasha Allegri, która wcześniej była silnie zaangażowana między innymi w Porę na przygodę i myślę, że to bezpieczne założenie, że Bee and Puppycat spodoba się każdemu fanowi Adventure Time. To u podstaw nieco głupiutka historia dziewczyny, Bee, i jej kota z kosmosu, Puppycata. Razem ci przesympatyczni bohaterowie ruszają na przeróżne kosmiczne misje w celu zarobienia na chleb. Opowieść jest cholernie absurdalna i to jej mocna strona, bo korzysta z wszechobecnego absurdu w celu udzielenia w gruncie rzeczy bardzo życiowych lekcji o tożsamości, samoakceptacji, stracie, tęsknocie, bliskości i, i mógłbym tak wymieniać bardzo, bardzo długo. To bardzo mądra animacja, nawet jeżeli momentami całkowicie rozmija się z logiką. No ale jakby nie patrzeć, czy o emocjonalnych przeżyciach da się opowiadać posługując się logiką? To pytanie pozostawiam bez odpowiedzi i polecam zadać je sobie w trakcie albo po seansie Bee and Puppycat. Jeżeli szukacie ciepłego serialu, do którego wypijecie ulubioną herbatkę, kakałko lub wersji dla dorosłych grzańca, to polecam z całego serca. Dobra, oddaję teraz głos Lufiemu, a my słyszymy się za parę minut i pogadamy sobie wtedy o pewnej grze, która ostatnio bardzo mnie urzekła.
Hej, z tej strony Luffy. Być może zauważyliście, że październik nie obfitował jakoś szczególnie w nowe filmy na kanale. Nawet pomimo tego, że Iceberg z Fallouta New Vegas przyjął się bardzo dobrze i przyszło dużo osób na nasz kanał, które chciałbym serdecznie powitać, no to był pewien przestój w publikacji kolejnych materiałów.
I działo się tak, ponieważ byłem kompletnie zarobiony pisaniem mojej pracy magisterskiej o mandze Berserk. Swego czasu doszło nawet do tego, że musiałem podporządkować niemal każdy moment dnia na pisanie, zgłębianie teorii bądź przeglądanie setny raz tych samych stron komiksu. W pewnym momencie zrozumiałem jednak, że potrzebuję chwili wytchnienia, jakiegoś odświeżenia w tej rutynie, aby uniknąć całkowitego wypalenia się i zarażenia do własnej pasji, która w ogóle pchnęła mnie na studia. I rozwiązanie okazało się być zaskakująco proste. Więcej mang! Okazuje się bowiem, że tak duże odświeżenie może dać człowiekowi sięgnięcie po ten sam skrawek popkultury, jeśli tylko zmieni się dekady swoich zainteresowań. W ten sposób zacząłem czytać chyba najstarszą mangę w mojej karierze, a przynajmniej taką, po którą sięgam z własnej, nieprzymuszonej woli i actually odczuwam satysfakcję przy lekturze. Mówię tu o The Crator autorstwa boga mangi Osamu Tezuki z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, w sensie manga jest z sześćdziesiątego dziewiątego roku, Osamu Tezuka jest trochę starszy. Osobom zaznajomionym z tym medium pewnie nie muszę wyjaśniać, kim jest ta persona, a dla każdej niezainteresowanej dotąd osoby... Cóż, wyobraźcie sobie, że Stan Lee praktycznie od zera zaczyna nie tyle historię o superbohaterach, co w ogóle samo medium komiksowe na zachodzie, do tego samodzielnie tworzy wszystkie opowieści, będąc odpowiedzialnym za scenariusz i rysunki, a do tego rozpoczyna rynek animacji w całym kraju. No to mniej więcej będziecie wiedzieć, skąd wziął się ten przydomek Boga. Po zapoznaniu się z w gruncie rzeczy dość małym wycinkiem twórczości autora, mam za sobą parę produkcji, główną siłą jego opowieści wydaje mi się sięganie po naprawdę skomplikowane tematy, które na dodatek są bardzo różnorodne. W karierze Tezuki znaleźć można serie science fiction, dramaty obyczajowe, kryminały bądź nawet quasi-biografie opowiadające o czasie wojny. I chociaż The Crator nie jest jakimś mega popularnym dziełem mangaki, to zdaje się bardzo dokładnie obrazować jego geniusz. Zaskakująco jest to również opowieść o mózgu. Chociaż tak właściwie to powinniście potraktować ten temat z przymrużeniem oka. Nie ma tu bowiem żadnej naukowej wiedzy na temat działania ludzkiego mózgu, a słowa autora z pierwszego rozdziału komiksu o potencjale tkwiącym w umyśle czy też świadomości pozostają w gruncie rzeczy czysto deklaratywne. To, co tutaj otrzymujemy, to raczej same rozważania na temat tego, kim jest człowiek, czym różni się od innych organizmów, a w czym je przypomina. Jaka siła tkwi w wyobraźni, uczuciach czy inteligencji.
Chociaż w pewnym momencie autor odbiega również od tej tematyki, co sprawia, że nie do końca wiadomo, czym jest ten twór. I zaskakująco nie wydaje się być to problemem. A to wszystko dzięki formule mangi, która złożona jest z parunastu krótkich, bizarnych i zagadkowych opowieści, które zasadniczo nie trzymają się jakiejś ściśle wytyczonej formuły. Raz jest to opowieść o cofaniu się w czasie, innym razem o zamianie ciał, a potem jeszcze o wizycie kosmitów. Tezuce udaje się nawet umieścić samego siebie w paru opowieściach, brać czynny udział w fabule, a nawet się w nich uśmiercić. Cóż, limitem była tylko i wyłącznie wyobraźnia autora, a jedynym powtarzającym się schematem jest motyw zagadki, która rozwiązując się w sposób niespodziewany na ostatnich stronach, zostawia cię z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Dużo tu moralizowania, ale i komedii bądź grozy jednocześnie. Jeżeli ktoś lubi komiksy i mangi i nie przeszkadza mu, że experience nie przypomina typowego doświadczenia z obcowania z japońską popkulturą, to zachęcam do zgooglowania sobie tytułu mangi i skorzystania z fanowskiej skanlacji, bo umówmy się, nie znajdziecie tego na rynku polskim. I ja też nie wiem, jak znaleźć coś takiego na rynku zagranicznym.
Czy macie czasem tak, że chcecie po prostu uciec z szarej rzeczywistości i wyruszyć w podróż w nieznane? Bohaterowie Life is Strange dwa, gry, którą przedstawię wam w tym miesiącu, tak właśnie zrobili, jednak nie była to kwestia wyboru, tylko przymusu. Druga odsłona serii Life is Strange to historia dwóch braci o meksykańskich korzeniach, którzy uciekają przed wymiarem sprawiedliwości w głąb Stanów Zjednoczonych. Pod kątem mechanik to dość typowa współczesna gra przygodowa. Rozgrywka rozkłada się na trzy płaszczyzny. Pierwsza to zwiedzanie iluzorycznie otwartych lokacji, drugą jest wchodzenie w interakcję ze środowiskiem, a trzecia to dialogi. To całkiem standardowa układanka, zwłaszcza dla tej serii, jednak nie na gameplayu chciałbym się tu skupić, tylko na takim ogólnym vibe'ie gry. Bo zaskakująco, to on jest największym atutem produkcji, a nawet nie fabuła, jak mogłoby się wydawać. To znaczy, historia sama w sobie też jest niezła i ma swoje bardzo dobre momenty, ale nie uniknęła paru poważnych potknięć i rażących uproszczeń. Nie jest to coś, co zepsułoby zabawę, ale ostrzegam. No ale właśnie co do tego vibe'u, to w sumie trochę ciężko sprecyzować, o co mi dokładnie chodzi, ale będę się starać. Zatem Life is Strange dwa bardzo wiarygodnie oddaje atmosferę filmu Drogi. Ten gatunek filmowy jest dość niezwykły, bo to często obrazy z życia codziennego i zawarte w nim takie małe prawdy. Protagoniści pozostają w stałym ruchu, a więc obserwują, słyszą i być może co najważniejsze, wczuwają się w społeczne relacje i zwyczaje. Life is Strange dwa nieco nieśmiało, ale jednak robi to samo. Jest to studium ludzkiej codzienności i różnych stylów życia, a w konsekwencji również po prostu ludzkiej natury.
W trakcie trwania opowieści protagoniści gry napotykają plejadę barwnych i różnorodnych postaci, doświadczają różnych kontekstów społecznych oraz poprzez moralne dylematy dotykają tematów zakrawających o wartości absolutne, takie jak wiara czy więzy krwi. I trzeba przyznać, że robią to dość niespodziewanie, bo historia zaczyna się niewinnie i przez pewien czas nie wiadomo, w którą stronę dąży. Jednak kiedy przychodzi odpowiednia pora, okazuje się, że każde, nawet pozornie przypadkowe spotkanie wydarzyło się po coś i że pozostaje ono w zgodzie z pozostałymi zdarzeniami na osi fabularnej. No i kurde, muszę przyznać, że do mnie po prostu wciąż trafia ta mieszanka muzyki indie z ładną, stylizowaną grafiką i zabarwieniem filmu Coming of Age. To miks dość typowy dla serii Life is Strange. Pierwsza odsłona cyklu serwowała nam coś bardzo podobnego, lecz mi osobiście dwójka bardziej przypadła do gustu. Przy jedynce odniosłem wrażenie, że jest nieco zbyt długa, co nie przeszkadzało mi jakoś bardzo, dopóki nie zagrałem w drugą część. Bo wtedy zdałem sobie sprawę, jak wiele czasu zmarnowała pierwsza odsłona na opowiedzenie zasadniczo nieskomplikowanej historii. No, ale to już chyba taki urok gier epizodycznych, że historię trzeba jakoś rozłożyć na te pięć minifilmów interaktywnych i tyle. W każdym razie drugą część polecam bardzo serdecznie, zwłaszcza że jej prześliczne widoki i muzyka to idealne lekarstwo na grudniowe krótkie dni i szarą pogodę.
Tegomiesięczna książka nie jest książką i wydaje mi się, że musicie się do tego przyzwyczaić, czy jak to wolą mówić ostatnio youtuberzy, którzy mieli jakieś aferki, wziąć to na klatę. Wydaje mi się, że zarówno ja, jak i Hubi, tak jak dużo czytamy, to rzadko są to książki, a jeszcze rzadziej te książki kończymy. A jako że nie chcę sprzedawać wam kota w worku, chociaż trochę już to zrobiłem przy okazji komiksu, którego dalej nie skończyłem, to zapodam tekst, który wyjątkowo przeczytałem od deski do deski, a jest to raport O S W, susza w Czechach, konsekwencje polityczne, gospodarcze i społeczne. Zapytacie, skąd ten temat? A odpowiedź jest prosta. Pokemony. I to, że odpowiedź jest prosta, nie oznacza jeszcze, że mam wam cokolwiek mówić. Long story short, przygotowuję sobie w głowie taki projekt, gdzie porównuję nasz świat do uniwersum Pokémon i potrzebowałem powiedzieć coś na temat bioróżnorodności poszczególnych państw. I takim przykładem biomu, który wydał mi się być dość monotonny, były właśnie Czechy. Jestem po rozszerzonej geografii, kojarzyłem, że to górzysty kraj pokryty świerkowymi lasami o małych zasobach wodnych, jednak przy okazji dowiedziałem się, że nasi południowi sąsiedzi, słowiańscy bracia, jak to się zwykło mówić, przechodzą właśnie nieprawdopodobny kryzys związany z suszą.
Raport przygotowany został w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jest więc stosunkowo świeży i niestety wyjątkowo aktualny. Autor tekstu Krzysztof Dębiec, analityk Ośrodka Studiów Wschodnich, zajmujący się między innymi tematyką czeską i słowacką, w prosty sposób przeprowadza czytelnika przez obecny stan gospodarczy i społeczny Czech, których jednym z głównych problemów jest trwająca, obecnie to już chyba od dekady, postępująca susza. Susza tak dotkliwa, że jeszcze dwa lata temu w badaniu ankietowym mającym wskazać największe źródła obaw obywateli, osiemdziesiąt pięć procent respondentów wskazało suszę i inne przejawy zmian klimatu. Nawet nowa fala pandemii, która groziła nam w tamtym czasie, uzyskała osiem punktów procentowych mniej, więc przypomnijcie sobie siebie w okresie szalenia koronawirusa i wyobraźcie sobie, że bardziej boicie się o to, że zabraknie wam wody, niż że znowu policja zacznie was ścigać za wychodzenie z domu bez maski. W sumie to nie wiem, czy w Czechach były takie same obostrzenia co w Polsce, ale no już dajmy temu spokój. A przyczyn obecnego stanu rzeczy jest zaskakująco wiele. Zupełnie niezaskakująco są to oczywiście zmiany klimatyczne, jednak powody, dla którego to akurat Czechy mają tak przesrane, sięgają jeszcze osiemnastego wieku i decyzji gospodarczych podjętych przez Józefa drugiego Habsburga, debila, z jego chujową decyzją o wysuszeniu wszystkich możliwych zbiorników wodnych pod pola do upraw, bądź jego starej, Marii Teresy, która postawiła na monokulturowe lasy iglaste w celu wzbogacenia się na wyrębie drzew. Dzisiaj spowodowało to między innymi epidemię kornika, która spowodowała masową wycinkę lasów, która spowodowała masowy spadek ceny papieru, co mało nie doprowadziło do deficytu w budżecie państwowej spółki Lasów Republiki Czeskiej, które uratowała tylko interwencja państwa. Dodajmy do tego niekorzystne położenie geograficzne Czech, rozwiniętą strukturę antypowodziową i fakt, że główną siłą polityczną, przynajmniej do niedawna, bo nie sprawdzałem, jak to się ma teraz, byli tam wielcy potentanci rolniczy, którzy blokowali rozwiązania proekologiczne mogące zaszkodzić ich interesom. No i macie przepis na katastrofę. Nie chcę jednak tutaj czarno widzieć. Choć sytuacja w Czech jest, jak na standardy, do których przywykliśmy w dwudziestopierwszowiecznej Europie, absurdalnie krytyczna z naszej perspektywy, daleko jej jeszcze do wariantu, no nie wiem, takiej Kenii, gdzie dosłownie przestała istnieć mokra pora roku, a mieszkańcy starają się wykorzystywać każdą kroplę wody. Wydaje mi się jednak, że należy bacznie przyglądać się działaniom naszych sąsiadów, którzy w związku ze swoją nieciekawą sytuacją zaczynają przodować w rozwiązaniach proekologicznych, związanych z oszczędnością wody i przeciwdziałaniu suszy. Tym bardziej, że Polska również stoi bardzo, bardzo nisko, jeśli chodzi o zasoby wodne na tle innych państw Unii Europejskiej i choć być może mało się o tym mówi, to od paru ostatnich lat sami mamy suszę. Tylko taki konkretny rodzaj suszy, nie, nie taki zły jak w Czechach. Ale sporadycznie w niektórych naszych gminach zabrakło wody w kranie.
Na przykład tereny przygraniczne województwa śląskiego już mają no niepokojąco przybliżoną sytuację do Czech i podejmują decyzje w kwestii bardziej ekologicznych inwestycji przemysłowych. I naprawdę sugeruję brać tutaj przykład z takiej postawy. Cały raport ma niecałe sześćdziesiąt stron i jest do pobrania za darmo ze środka Ośrodka Studiów Wschodnich, link w opisie. Jeśli za to nie macie chęci poświęcać tyle czasu na czytanie tekstu, no umówmy się, to też nie jest książka popularno-naukowa, język jest, tak mi się wydaje, dosyć neutralny. Wystarczy, że wpiszecie sobie Czechy susza w Google i wyjdą wam o wiele bardziej aktualne artykuły na ten temat. Bardziej aktualne i pewnie też bardziej obrazowe, bo z tego co wiem, to przez te dwa lata sytuacja zdążyła się pogrążyć jeszcze drastyczniej. Najprawdopodobniej też temat ten będzie przywoływany na naszym kanale, bo szczerze, trudno jest chyba znaleźć mocniejszy przykład do eseju o ekologii. I przy okazji dajcie znać, czy w ogóle lubicie ten rodzaj materiałów, bo ogląda się raczej nie najlepiej, ale no my z Hubim uwielbiamy rozpisywać się na takie tematy. Hej, wiecie co jest ciekawe? Ukraina. To jest zdanie, które dawno nie padło w przestrzeni publicznej, no i trochę mnie to nie dziwi, bo polityka? Ciężki temat, ciężkie relacje w ciężkich czasach, ale pamiętacie ten okres zaraz po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji, kiedy ludzie byli bardziej zsolidaryzowani? Bo nie wchodząc w ogóle w sumie w tematy światopoglądowe, trochę tęskno mi do tego stanu hura optymizmu, kiedy praktycznie każdy jak mógł odnosił się do sprawy ukraińskiej, starając się jakoś współdziałać dla dobra wspólnego. Kanały pokroju trashinmat kropka p l robiły materiały o historii Ukrainy, nagle zaczęło się słyszeć o ukraińskiej literaturze, ba, nawet Blowek zrobił shortsa porównującego język polski do ukraińskiego. I tutaj chciałbym zatrzymać się na nieco dłużej. Ostatnio mam małą faskę nauczenia się języków, co zasadniczo nigdy nie szło mi za dobrze, za dzieciaka stwierdzono mi dysleksję z problemami w przyswajaniu języków obcych. Po zakończeniu studiów jednak dotarło do mnie, jak przyjemnie jest po prostu poznawać nowy język, bez kartkówek, rozprawek, wejściówek i tym podobnych. Nawet bez konkretnego celu w postaci opanowania danego języka do perfekcji, bo po prostu lubię porcjować sobie wiedzę o słowach, strukturach gramatycznych i tym podobnych. I przemierzając Duolingo, od razu uspokajam, nie mamy jeszcze żadnych współprac z prywatnymi firmami, tutaj może wstawić sobie dowolną inną aplikację do nauki. Zastanawiałem się, co nowego by tutaj ugryźć. Znam całkiem nieźle angielski, do rosyjskiego jakoś nie chce mi się wracać. I nagle przypomniałem sobie, jak ten rok temu wpadło mi do głowy, żeby pouczyć się ukraińskiego. Wtedy myślałem o tym jak o formie pomocy osobom, które mogłyby przeżywać pewien szok kulturowy po przeprowadzeniu się do nowego kraju, ale przyznam bez bicia, ta myśl nie została ze mną długo, bo prawda jest taka, że język ten nie należy do najbardziej przydatnych na rynku, ale podskórnie czułem, że coś wokół nas się zmienia.
I choć dalej nie jestem w stanie stwierdzić to dokładnie, to czuję się na poły nieświadomym obserwatorem tych zmian. Kiedy usłyszałem o napływie ukraińskich imigrantów, pomyślałem sobie, ciekawe co przyjdzie do nas wraz z nimi. Może otworzą się nowe restauracje, czy poznamy jakichś artystów? Być może muzyków, którzy zyskają u nas popularność. No i przede wszystkim interesowała mnie kwestia języka, który ciągle się przecież przemienia, chociaż proces ten ciężko jest zauważyć w życiu codziennym. W pierwszej kolejności do głowy przyszło mi, że być może konkretne frazy bądź związki frazeologiczne z ukraińskiego wejdą do mowy potocznej. Zacząłem zastanawiać się, jak bardzo różnią się nasze języki, a jako że miałem doświadczenie z językiem rosyjskim, próbowałem sporządzić sobie w głowie pewien model skali podobieństw i różnic między tymi trzema językami. I nie będę się tutaj mędrkował na ten temat, bo tak naprawdę dopiero co zaczynam swoją przygodę, ale jeśli któryś z was lubi uczyć się nowych języków, to chciałem polecić wam akurat ten, bo wydaje mi się, że może być to po prostu ciekawa przygoda. A jeżeli ktoś nie czuje się przekonany, to spoko, <laughs> nie ma w tym nic złego. Chciałbym jednak skorzystać z okazji i wymienić powody, dla których ja uczę się mniej popularnych języków obcych, bo podejrzewam, że może być to dość niepopularne podejście. Model polskiej edukacji jest dziwny, ponieważ chce zrobić z każdego człowieka akademika i to na bardzo starą modłę. Poznawanie całego słownika angielskiego z terminami ułożonymi tematycznie jest skrajnie nieefektywną metodą, która przygotowuje nas jedynie do zdawania egzaminów. Nie przydaje się do faktycznego przełamywania barier językowych pomiędzy ludźmi, ani nie pomaga nam dogadywać się z osobami innej narodowości. A jak to powiedział Ludwig Wittgenstein w traktacie logiczno-filozoficznym, granice mojego języka wyznaczają granice mojego świata. Znając obcy język, przyswajamy sobie ten inny świat, otrzymujemy nowy ogląd na rzeczywistość. Tezę tę potwierdzają liczne teorie językoznawcze, a przynajmniej te, o których ja czytałem, które wprost mówią, że dane terminy delikatnie różnią się pomiędzy poszczególnymi językami, więc dopóki nie nauczymy się ich oryginalnego znaczenia, dopóki nie zaczniemy myśleć z ich pomocą, część treści pozostaje nieprzetłumaczalna. I choć nigdy nie zdarzyło mi się uciąć sobie pogawędki z żadnym Ukraińcem w jego ojczystym języku, gdzieś wewnętrznie wierzę, że znajomość chociażby najbardziej podstawowych podstaw pozwoli mi lepiej zrozumieć drugiego człowieka. Niekoniecznie w sensie językowym, bo ten człowiek najprawdopodobniej zna już o wiele lepiej polski niż ja ukraiński, ale na bardziej metafizycznym poziomie. A myślę, że coś takiego po prostu wzbogaca nasze życie.
Bardzo polecam również raczej pobawić się w naukę niż brać ją na serio. Języki mają swoją historię, a słowa etymologię. A etymologia to bardzo ciekawa nauka, dzięki której możemy dowiadywać się czegoś nowego o naszym świecie. To, jak na przestrzeni wieków krążyły i przemieniały się dane terminy, jest bardzo ciekawym zagadnieniem i każdemu zainteresowanemu polecam przeczytać sobie parę takich opowieści. Część z nich można znaleźć z powodzeniem na Wikipedii. Ale przede wszystkim uczcie się tego, na co najbardziej macie ochotę.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym miesiącu. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało i koniecznie dajcie nam znać, co sądzicie o takiej formie. Powinniśmy kontynuować serię, czy dać sobie spokój? To w dużej mierze zależy od Was. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dziękujemy za uwagę i dobranoc. Dziękujemy naszym patronom, a zwłaszcza Marcinowi Jastrzębiowi za finansowe wsparcie nas na Patronite.